Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji i dzisiaj także unboxingu. I dzisiaj mamy kolejne karty Kim Krans, The Wild Unknown Archetypes Deck and Guidebook, czyli dzisiaj mamy karty archetypowe. Otwórzmy sobie z folii. Zobaczmy, jak wygląda pudełeczko bez folii. O, już czuję, że takie matowe, przyjemne. O, jakie śliczne, kolorowe. Bardzo ładne, nasycone. Nie wiem, czy tak widzicie, kochani, ale tutaj są niezwykle nasycone kolory. Bardzo fajnie. I tu widzę, tak jak w kartach Animal Spirit, The Wild Unknown, też jest taka nakładka na pudełeczko. Tak, zaraz sobie zobaczymy. Zobaczmy, o, tutaj mamy też nazwy i wydawnictwo HarperOne. Dobrze, to wyjmijmy sobie, ściągnijmy sobie tą nakładkę. O, dobrze. Ach, nie pokazałam Wam z tyłu. Czekajcie, kochani, bo tu widzę, że z tyłu przecież coś mamy napisane. To każdy, kto ma ochotę, zatrzymaj sobie i przeczytaj. Mam nadzieję, że to ładnie ostrzy. Tu już widzimy karty naokoło. Tak, to jest taka nakładka właśnie na to pudełeczko. I pudełeczko samo w sobie na magnesik. Dobrze mówię, czekajcie, sprawdzę. Tak, na magnesik. I ono tutaj już jest samo w sobie takie bardzo subtelne, że tak powiem. Z jednej strony tylko jest ta nazwa. Ok, otwórzmy sobie pudełeczko. I tu taki diament, zobaczcie, jak pięknie. Accept all, reject none. Ciekawe, no tak, no tak. Książeczka w stylu właśnie Kim Krans, tam karty, to sobie zaraz zobaczymy. Zacznijmy od książeczki. Ona ma takie książeczki właśnie, ten papier jest identyczny jak na tym pudełku, taki przyjemny, matowy. Z boku oczywiście bardzo ładnie to wygląda, można postawić sobie na półeczce i będzie wiadome, co to za książeczka. Ok, otwórzmy. Tak, Kim Krans, jej książeczki charakteryzują się taką specyficzną czcionką, która tu też się nam pojawia. Widzę tu rok 2019, rok wydania.
No i klasycznie, tak jak ktoś zna już jakieś karty właśnie Kim Krans, to tutaj jako ten spis treści, prawda, jak to jest tu rozłożone, to to się nam powiela. I tu widzę, że też podzielone są te karty na części. Mamy the selves, the places, the tools, the initiations. Tak, no i oczywiście tutaj jakieś wstępy jak zawsze, to może nie będę tutaj, każdy kto będzie miał ochotę, to sobie tu dotrze i poczyta, jak już sobie będzie te karty miał. <clears throat> Wprowadzenie, przebudzenie archetypów. O archetypach tutaj mamy dosyć dużo napisane. Widzę też pojawiają się patternsy, czyli te schematy właśnie względem poszczególnych archetypów. Archetypy versus stereotypy, zobaczcie, czyli też tak ciekawie to jest zauważone i przeanalizowane troszeczkę przez autorkę. Jak zrozumieć tą talię? I tutaj jest opisane o każdej z tych części, zobaczcie, więc fajnie. Wnosi to bardzo dużo na pewno informacji, podpowiedzi, jak tutaj z tymi kartami sobie pracować, no i też na temat właśnie samych archetypów, które bardzo pomagają, na przykład zrozumienie archetypów jest kluczowe w zrozumieniu na przykład tarota głębiej, prawda, czy w rozwoju samoświadomości. Tak. No i tu są podpowiedzi już, jak pracować sobie z kartami, w jaki sposób, jakieś różne rozkłady, zobaczcie, propozycje autorki. No jakieś ostatnie takie final thoughts, końcowe podpowiedzi. No i tu już mamy opisy kart. No i podobnie to jest zrobione jak na przykład The Wild Unknown Alchemy i tam w tamtej książeczce, że mamy tu obraz i tutaj mamy opisane i fajnie właśnie podoba mi się to, że ona tak naokoło pisze różnymi czcionkami w różnych kierunkach. Bardzo to jest fajne. I tu na dole jeszcze mamy when light, czyli jeżeli w świetle, when dark, jeżeli w cieniu i go deeper, czyli co tutaj poczytać sobie na przykład, żeby głębiej zanurkować w dany temat, o danym archetypie, prawda? Tak, tu są jakieś takie zadania też, czy podpowiedzi dalsze z boku pisane, także fajnie. Tak, no i tak każda karta tutaj jest zrobiona w ten sam sposób. Ok.
Zobaczmy, czy coś jeszcze jest. Initiations. Tutaj to są te ostatnie już części i tyle mamy. Tak. Tyle w książeczce. Zobaczmy sobie w takim razie z powrotem pudełeczko. Ok. I te karty, zobaczcie, one jak zawsze klasycznie są w osobnym pudełeczku, fajnym takim, zaraz sobie zobaczymy. Duża tasiemka, zobaczcie. Tutaj to można wyjąć i też inaczej sobie pudełeczko zagospodarować. Bardzo fajnie. Ok, i teraz sobie zobaczmy już karty. Karty są okrągłe, te akurat. To pudełeczko można sobie śmiało w nim przechowywać karty, a tamto na przykład gdzieś też na coś innego przeznaczyć, także jest to na pewno fajny pomysł. Tu mamy, zobaczcie, perłę, a tu jest diament. Tak. No i tu znowu mamy, jak widzicie, tasiemkę, która pomaga nam wyjąć karty z pudełeczka. Także z tyłu mamy ten wyszlifowany, przeszlifowany diament. <clears throat> Chociaż powiem Wam, że jak oglądałam w internecie, lepiej to wyglądało. Tutaj widzę bardzo jakby taką strukturę, jakby piksele były widoczne. Nie ma jakby gładko, prawda? Tak jak diamenty są takie gładziutkie. Tu widać jakieś takie, ale to tylko taka moja dygresja tutaj, prawda? Ok, dobra, karty są okrągłe. Karty są okrągłe. Zmierzmy sobie ich wielkość. 11,5 cm. Tak. Specyficznie na pewno się je będzie tasować, jak wszystkie okrągłe karty. Jeżeli chodzi o karty archetypowe, jeżeli ktoś z Was szuka kart, a te na przykład by Ci nie przypadły do gustu, sprawdź playlistę właśnie karty archetypowe, która jest założona na naszym kanale i tam znajdziesz inne karty, które właśnie już zrobiłam recenzję, także polecam, kto by poszukiwał kart archetypowych, ale niekoniecznie właśnie tych The Wild Unknown Archetypes, może wolisz inną stylistykę, na przykład estetykę, inne prace plastyczne, to zapraszam, bo tam już jakieś wiem, że inne robiłam też, także zapraszam, kto ma ochotę, a my sobie przybliżamy i patrzymy karta po karcie. Dobrze, zacznijmy sobie po kolei. Tak, mamy The Mother i tutaj jest perełka, zobaczcie. Tu dłoń. Widać, że kobieca dłoń właśnie. Ok.
The Father. Oczywiście tam był pierwiastek żeński, tu mamy męski, prawda? Tak, Starborn, trójeczka. I to jest typowa, klasyczna praca plastyczna, estetyka właśnie autorki. Jeżeli ktoś z Was zna tarota tej autorki, czy na przykład The Wild Unknown Animal Spirit, czy też te karty The Wild Unknown Alchemy, to znacie i wiecie, że to są takie jej typowe prace. Cały produkt jest, cały projekt jest jej autorstwa, zarówno opisy, jak i karty właśnie same w sobie. Na pewno są to karty dla osób, które są już zaawansowane, jeżeli chodzi o tarota, jeżeli chodzi właśnie też o temat archetypów, bo nie do końca, to nie są karty, które gdzieś tutaj z tych obrazków wysnujesz, prawda, co jest generalnie w temacie danego archetypu. To znaczy nie jest to takie rzucające się w twarz, prawda, jako informacja. Raczej tutaj trzeba już znać troszkę temat i wtedy zauważa się różnego rodzaju kwestie, szczegóły, które tu są, jako symbole, kolory, prawda, czy różnego rodzaju pieczęcie na przykład, które coś sugerują, coś nam pokazują, coś informują, jakąś wiedzę wnoszą. Ale tutaj trzeba już coś wiedzieć. Na pewno jest to niesamowicie ciekawa pozycja do kolekcji. Jeżeli ktoś kolekcjonuje nietypowe, specyficzne karty, to to jest smaczek, bym powiedziała. No i oczywiście, jeżeli ktoś kolekcjonuje karty, na przykład Kim Krans, no to to jest jak najbardziej, czy karty archetypowe. Tak, o, ta jest na przykład przepiękna karta, prawda? Cudna łabędź. Tak. Zdecydowanie polecałabym te karty właśnie osobom, które zgłębiają sobie kwestie archetypów, bo Kim Krans naprawdę opisy ma bardzo trafiające, bardzo niezwykłe. Widać, że ma dobrze przemyślany temat i głęboko przestudiowane pewne kwestie, też głębiej, nie tylko tutaj, prawda, same archetypy, ale też opracowała karty z alchemii, więc tak głęboko w tą naukę tajemną weszła, na tyle głęboko pewnie się poczuła, że stworzyła własne prace, więc to już jest naprawdę wiedza mocno ustabilizowana.
Że ta pewność tego rodzaju się pojawia w pewnym momencie. Tak, zdecydowanie jej prace, Kim Krans, trafiają do osób pewnej grupy. Nie jest to taki, wiecie, mass market, gdzie tysiące czy miliony osób się rzucają, jak na przykład na jakieś popularne taroty, prawda? Są to karty specyficzne i trzeba czuć potrzebę wybrania danych kart. Trzeba to poczuć w sobie po prostu, że to jest dla mnie, prawda? Że chcę z tym pracować, że to do mnie mówi, że przemawia i trzeba poczuć po prostu ten rezon, jak ja to mówię zawsze, prawda? Czyli to połączenie energetyczne. Tak. Jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć inne prace artystki, jest stworzona playlista na kanale właśnie Kim Krans, jej różne karty. Także szukajcie, kto by miał ochotę. Tak. Zdecydowanie dla mnie te karty są ciekawe i na pewno będę z nimi pracować, ale na pewno będę się podpierać książką, która jest dołączona do kompletu, aby właśnie przekonać się i poczuć, co autorka tutaj miała na myśli, jakby tą jej wizję, prawda, jej pomysł na ten temat. Temat archetypów jest bardzo ciekawy i bardzo wiele osób już mierzyło się jakby z tym, żeby coś od siebie dołożyć, jakiś swój pomysł, prawda, swoją perspektywę. Także bardzo jestem ciekawa, co tutaj Kim Krans dokłada od siebie. Na pewno to przestudiuję. Tak. Temat archetypów, kochani, także pojawia się oczywiście w książkach. Może do tej playlisty, którą mamy właśnie karty archetypowe, dołożę też książki, bo już zrobiłam chyba 2 albo 3 recenzje na temat właśnie książek mówiących o archetypach, zarówno w języku angielskim, jak i po polsku, więc jakby ktoś miał ochotę, to tam znajdziesz i karty, i książki. Tak czuję, że to jest fajny pomysł, żeby to połączyć właśnie.
Tak. Co myślicie, kochani? Czy ktoś z Was ma te karty, pracuje z nimi? Jak czujesz? Czy na przykład świadomość i połączenie z tymi kartami rozwinęła się u Ciebie i dla Ciebie z czasem, w trakcie pracy z nimi, czy od razu na przykład było to połączenie? Czy ktoś z Was na przykład teraz osób, które oglądają, może widzisz te karty po raz pierwszy i czujesz coś konkretnego? Jeżeli tak, to napisz bardzo proszę, bo to jest dla mnie zawsze bardzo fascynujące, jak konkretne karty czasem poruszają do głębi konkretne osoby, podczas gdy inne osoby przechodzą zupełnie obojętne albo wręcz nie podobają im się dane karty. Jeżeli Ci się nie podobają, to też pisz śmiało. Tu nie chodzi tylko o achy i echy nad pracami, ale żebyśmy mogli tutaj sobie swobodnie porozmawiać o tych pracach i wypowiedzieć się, prawda, szczerze, co myślimy, jak to widzimy. Każdy ma prawo do tej swojej własnej perspektywy i opinii. Tylko tak jak zawsze proszę, aby te rozmowy tutaj czy opinie były kulturalne, takie, że gdyby tutaj autorka dotarła na kanał, to żeby mogła przeczytać te wszystkie komentarze, wyciągnąć wnioski, ale żeby to było bez żadnych, wiecie, takich, wiecie o co chodzi, prawda, kochani? Żebyśmy tutaj się zaprezentowali jako społeczność na tym kanale, tak, w taki ładny sposób. Zawsze mi się właśnie marzyło, żeby mieć kanał, gdzie są fajne osoby, kulturalne rozmowy, fantastyczna wymiana informacji, wszystko na poziomie. Dlatego dbam bardzo o to z moimi administratorami, żeby tutaj ten kanał właśnie był w taki sposób prowadzony i tak będziemy robić cały czas. No, powiem Wam, niezwykle ciekawe, ale oczywiście, że nie są to proste karty. Widać tutaj głębię, widać tutaj, że trzeba zanurkować. Tu się nie da ślizgać po powierzchni, żeby zrozumieć temat i to, co autorka miała tu na myśli. To te karty wymagają faktycznie głębokiego zanurkowania i żeby się dowiedzieć więcej, prawda, co tutaj wnoszą te karty, jaką informację. Dobrze, tyle ich mamy. Okrąglaczki, kolejne moje okrąglaczki do kolekcji. Już mam chyba dwoje albo troje kart okrągłych, także jeżeli komuś z Was by się spodobały te karty, ale mówisz, jejku, takie ogromne, są też karty właśnie te archetypowe mniejsze, taka wielkość kieszonkowa, także jeżeli wolisz, to znajdziesz, na Amazonie na pewno znajdziesz. No i cena też jest wtedy niższa, prawda? Dobra, oceńmy sobie w takim razie. Trwałość a jakość. To jest, powiedziałabym, klasyka kart Kim Krans właśnie. Są matowe, mało jest tu laminacji, to jest taki twardy kartonik. W tą stronę są cięte, widzę, że jak się będą snuły, to z tej strony lewej jakby, prawda, na rewersie, więc cudownie. Oczywiście, że przy jakimś takim męczeniu, dręczeniu, tasowaniu będą się tutaj one tak boczkami, prawda, snuły, to jest normalne i naturalne. Czyli no ostatnio dałam chyba 8, jak pamiętam. Też bym dała tyle, wiecie, bo przez to, że nie ma tej laminacji, trzeba uważać, żeby gdzieś nie poplamić, nie pobrudzić, bo jest dużo bieli. Dlatego po prostu 8. Natomiast jeżeli chodzi o prace plastyczne i zamysł autorki, ponieważ ja znam już prace plastyczne autorki, jej formę plastyczną, jej formę ekspresji, przekazu jakby, i to ze mną rezonuje, dlatego daję 10 oczywiście, ale to jest jak zawsze moja perspektywa i każdy tutaj może sobie ocenić inaczej. Jeżeli masz ochotę, to oceń. Oceniamy od jednej gwiazdeczki do 10. Możesz śmiało pisać w komentarzu, ile gwiazdek w znaczeniu oceniając te karty, typowo te prace, prawda? Jak to dla Ciebie się prezentuje. Tak, oceniliśmy sobie, zmierzyliśmy sobie. Dobrze, to tutaj może nam jeszcze dam to okrągłe pudełeczko. Dajcie znać, kochani, co myślicie, jak Wam się te karty widzą, że tak powiem. Jeżeli znajdziemy gdzieś tu z Natalią te karty w tych sklepach, z którymi współpracujemy, to wrzucimy Wam na dole, szukajcie linków, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, w jakiej są cenie na przykład, czy gdzie są dostępne, ale oczywiście czasem trzeba pobuszować. Na pewno nie są to karty super popularne w Polsce, więc na Amazonie, w Libristo na przykład, no czasem na Allegro się udaje Także jak coś znajdziemy, to wstawimy, ale to trzeba buszować. Kochani, i pamiętajcie, że te karty są też w wersji takiej mniejszej, chyba się nazywa to wersja kieszonkowa, taka edycja, także jak ktoś ma mniejsze ręce, a chciałby tego rodzaju karty, to masz taką możliwość. Dobrze, tyle dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, co myślicie, jak to widzicie. Utulam mocno wszystkie osoby, i te stałe, i te nowe. No i jak zawsze, kochani, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!